Apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian, w drugim rozdziale powiedział, że pisał do nich z głębi serca, pośród wielu łez, nie aby ich zasmucić, lecz aby poznali nader obfitą miłość, jaką żywił do nich. Biblia to wciąż Boże Słowo skierowane do nas z głębi Jego serca. Posłuchaj dziś tych słów. I pozostał przez całe dwa lata w wynajętym przez siebie mieszkaniu i przyjmował wszystkich, którzy do niego przychodzili, głosząc Królestwo Boże i nauczając o Panu Jezusie Chrystusie śmiało i bez przeszkód. No a gdy wynajmujesz mieszkanie, nawet jeśli w nim żyjesz, mieszkasz, to tak naprawdę nigdy ono nie należy do ciebie, bo je tylko wynajmujesz. Pomyśl, nasza ojczyzna, bo nasze mieszkanie, dom jest w niebie. Skąd oczekujemy Pana Jezusa Chrystusa, który gdy przyjdzie, zabierze nas do siebie, jak powiedział, gdzie mieszkań ma wiele. Jednak zanim to nastąpi, to w tym ziemskim, wciąż wynajmowanym mieszkaniu mamy coś ważnego do zrobienia. Nasze główne zadanie, jak czytamy, to przyjmowanie wszystkich tych, którzy przychodzą do nas, jak i tych, do których On nas posyła, głosząc im Królestwo Boże śmiało, bez przeszkód. Ponieważ pomyśl, przychodzi dzień, kiedy po dwóch tysiącach lat On wróci ponownie, symbolicznie po dwóch dniach. E, jeden dzień jest u Pana jak tysiąc lat, tysiąc lat jak jeden dzień. I zabierze nas do siebie i wtedy będzie już rzeczą niemożliwą, aby wpłynąć na kogokolwiek tą Ewangelią zbawienia. I chcę, abyś o tym pamiętał w tym tygodniu.